Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja mam na imię Zuzia, a Was zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, czyli naciśnięcia tego czerwonego przycisku poniżej, a jeżeli jest on szary, to ja jestem bardzo szczęśliwa, a Wy dołączycie do grona moich cudownych subskrybentów. Dzisiejszy filmik to Q&A, czyli pytania, odpowiedzi. Pytania zadawaliście mi pod poprzednim Q&A, do którego tutaj Was odsyłam. Macie gdzieś tutaj jest anotacja, tam też można się dowiedzieć czegoś o mnie, odpowiadam na kilka pytań. I pod tamtym Q&A dostałam dosyć sporo pytań, także wybrałam kilka z nich i postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. I jeżeli macie jeszcze do mnie jakieś pytania, to oczywiście napiszcie je poniżej w komentarzach i chętnie zrobię kolejną część Q&A, jeżeli taki filmik Wam się spodoba, jeżeli będziecie mieli dalej do mnie jakieś pytania. Dobra, lecimy z pierwszymi pytankami. Pierwsze pytanie, ile masz centymetrów wzrostu? Jak ostatnio się mierzyłam, miałam 1,68 m. Co Cię skłoniło do nagrywania na YouTubie? Ogólnie od dziecka lubiłam nagrywać, lubiłam mówić do kamery. Miałam przed tym kanałem kilka innych kanałów, jak byłam młodsza, ale żaden z nich nie wypalił. No i w sumie żadnego nie miałam chyba tak długo jak ten, bo ten zaraz dojdzie rok, jak mam ten kanał, zaraz będzie. Więc w sumie sama nie wiem, jakoś tak oglądałam dużo tego YouTube'a i po prostu myślałam sobie, kurczę, chcę być jak oni. I właśnie bardzo lubiłam gadać do kamery i tak dalej, także zaczęłam to robić. <laughs> Czy nagrasz kiedyś room tour? Słuchajcie, jest room tour na moim kanale. Tam wam tutaj adnotację do niego i to nawet całkiem niedawno wrzucony, także polecam zajrzeć. <laughs> I to były pytanka od Ryta MSP, także bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Kolejne pytanka są od Amelii Ciuły, także też bardzo Cię pozdrawiam, dziękuję za pytanka i lecimy. Czy lubisz chodzić do szkoły? W sumie to nie jest tak, że jakoś nienawidzę chodzić do szkoły, to nie jest też tak, że jakoś kocham chodzić do szkoły. Na przykład teraz jak jest wolne, to jest okej i podoba mi się nawet to, że nie chodzimy do szkoły, ale jak jest szkoła, to też to nie jest aż takie złe. Od kiedy malujesz paznokcie? Jeżeli chodzi o hybrydy, bo myślę, że o to chodzi, to maluję sobie od jakiegoś roku. Rok temu jakoś pierwsze hybrydy sobie pomalowałam. Ile zajmuje Ci montowanie filmiku? No to to wszystko zależy od tego, jaki to jest filmik. No i wiadomo, ile pracy zajmuje. Po prostu jakiego typu to jest filmik. Zazwyczaj od godziny do dwóch, czasami trochę więcej. No jak mówię, to wszystko zależy od filmiku, od tego w ogóle, czy mam jakiś dobry dzień na montowanie, czy mi nie wychodzi i tak dalej, i tak dalej. Także no, różne czynniki na to wpływają. Czy sama wpadłaś na założenie kanału? Tak. Masz internetową przyjaciółkę? Miałam kiedyś i miałam w sumie z nią bardzo dobry kontakt, raz się spotkałyśmy, ale jakoś nagle nam się urwało i przestałyśmy do siebie pisać, tak jakoś naturalnie wyszło. Nagrasz kolejną część czytania starego pamiętnika, o Jezu. Jeżeli ktoś nie widział, tutaj <laughs> adnotuję Wam playlistę.
W sumie czemu nie? Musiałabym znaleźć pamiętnik jakiś, którego nie wymieniłam tam, ale wydaje mi się, że mam jeszcze jakieś. To w sumie mogę nagrać jeszcze kolejną część, jeżeli chcecie. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie więcej części starego pamiętnika. Ile jest osób w Twojej klasie? 32. Stworzysz konta publiczne dla fanów na social mediach. Na razie macie mojego TikToka, tutaj mogę Wam napisać nazwę. Jeżeli chodzi o Instagrama, to jestem bardzo blisko, ale jeszcze muszę trochę przeczekać. To są takie moje prywatne powody, dla którego tego nie robię i są one dla mnie dosyć ważne i to są takie rzeczy, które trudno mi jest przekroczyć, takie jakby bariery, więc to jest dla mnie ciężkie, <laughs> ale macie TikToka jak coś. Boisz się koronawirusa? Ogólnie ten komentarz był 2 tygodnie temu, także wiecie, to jeszcze wtedy się tak nie rozwinęło. Ale w sumie nie boję się koronawirusa jakoś. Bardziej boję się o to, że zarazi on kogoś z moich bliskich. Raczej nie sądzę, żebym na mnie... Raczej nie sądzę, żeby mógł mi bardzo zaszkodzić, ale no boję się ze względu na bliskich, ale też nie jakoś bardzo w sumie. Wolisz ekipę Friza czy Team X? Ekipę Friza. <laughs> Czemu zmieniłaś kolor włosów? Ogólnie jestem osobą, która bardzo lubi zmieniać coś w swoim wyglądzie, a włosy, jak wszyscy wiemy, są najprostsze do zmieniania, dlatego znudziło mi się ciągłe podcinanie <laughs> i uznałam, że zmienię kolor. Jeżeli ktoś chce zobaczyć vloga z metamorfozy moich włosów, zapraszam. Wiesz, że pięknie śpiewasz? O, dziękuję bardzo. To raczej chyba nie pytanie, ale <laughs> dziękuję. Pozdrawiam, bardzo lubię Cię oglądać. Również pozdrawiam i bardzo mi miło. <laughs> Kolejne pytanka są od Marty Macury, także też bardzo pozdrawiam. Trenujesz coś? Ćwiczę w domu, plus tańczę. Ile masz case'ów na telefon? Na ten telefon to jest mój w sumie w miarę nowy telefon. Na razie mam 2, ale zamówiłam kilka z AliExpress i idą mi, także <laughs> jestem cierpliwa. Dlaczego nie chcesz iść do bierzmowania? Ogólnie w sumie mój termin na bierzmowanie już minął, w sensie ten taki normalny, jak powinnam iść, to powinnam iść w tamtym roku. Niby mogłabym jeszcze w tym roku iść, ale ogólnie czemu nie chcę iść? Ja po prostu tego nie czuję, ja nie będę na siebie wymuszać bierzmowania, tylko dlatego, że moja rodzina jest w miarę chrześcijańska, w sensie też nie, żadna z mojej bliższej rodziny nie jest taka wierząca, praktykująca, że wiecie, chodzimy do kościoła co niedzielę, nic takiego. Bardziej taka rodzina, która z nami nie mieszka i jakby ja nie czuję tej wiary na tyle mocno, żeby iść do bierzmowania, a właśnie nie chcę tego robić. I dla mnie to by było też trochę taki mały szacunek do tej wiary, że poszłabym tam takiego przymusu trochę. Nie uważam to za dobrą rzecz. Także po prostu jak kiedyś to poczuję, to pójdę, ale na razie nie czuję takiej potrzeby, nie czuję tego, że wierzę na tyle, żeby iść do bierzmowania. Także It is what it is. Miałaś pasek? Tak, miałam pasek przez wszystkie lata mojej nauki na razie. Kolejne pytania są od Zuzanka Serpens, także <laughs> pozdrawiam. Jaką miałaś średnią w ósmej klasie? To jest bardzo trudne pytanie, bo ósma klasa była dosyć dawno. 5, 20, 30, nie, 5, ponad 5. Blisko piątki, ale ponad niej. Coś 5, coś 5, 10, 5, 15, może, nie wiem, nie pamiętam do końca, ale wiem, że było ponad piątką, tak troszeczkę, tylko nie za dużo. Lubisz się uczyć? Muszę się uczyć, jakby. <laughs> Nie jakoś bardzo, zależy też jakiego przedmiotu, ale nie jakoś tak, że po prostu, wiecie, uczę się dla fanu czy coś. <laughs> Na jakim profilu w liceum jesteś? O tym nagrałam kompletnie inny filmik, w sensie osobny, bo jest to bardzo skomplikowane, ale tak w skrócie jestem na profilu dwujęzycznym angielski, francuski i biolchem. Także 4 przedmioty będę rozszerzać, ale jeszcze nie do końca, więc podanotuję Wam tutaj też, nie wiem, czy nie skończył mi się limit na karty, ale jak coś, to macie wszystkie linki w opisie wszystkich filmików, o których mówię, także kim chcesz zostać w przyszłości? Ogólnie chciałabym mieć ciekawe życie i chciałabym jakby nie mieć takiej może jednej pracy, która byłaby taka, że wiecie, od poniedziałku do piątku przychodzę do pracy od 8 do 15 czy tam 16 i robię to przez 20 lat mojego życia. Chciałabym podróżować, chciałabym zmieniać pracę, chciałabym zwiedzić świat, chciałabym robić też coś z artystycznymi rzeczami. Taka moja wymarzona praca to być na turze w musicalu. Jakby wiecie, jak są teatry musicalowe gdzieś tam za granicą, to czasami robią na przykład tury po całych Stanach, że grają w różnych teatrach, na przykład 2 razy w jednym mieście, potem gdzieś jadą, 2 razy w drugim i tak dalej. I to jest moja taka wymarzona praca, myślę. Ile godzin około tygodniowo poświęcasz nauce, oprócz szkoły? A, to jest bardzo trudne pytanie, bo <laughs> jesteśmy na koronaferiach, więc trochę trudno mi stwierdzić, bo już zapomniałam. Ale myślę, że codziennie z godzinę poświęcam niecałą, zależy, to wszystko zależy od dnia, od tygodnia. Ja się czasami uczę w miarę systematycznie, ale dużo pamiętam ze szkoły, z lekcji. I w sumie uczę się tylko na sprawdziany i kartkówki, także zależy od tygodnia. Jakiej odżywki używasz do paznokci? W sumie żadnej specjalnej i dziękuję, że masz śliczne paznokcie, dziękuję. I właśnie nie używam raczej żadnej specjalnej odżywki, w sensie biorę pierwszą lepszą z Rossmanna czy coś takiego. I no, na razie moje paznokcie są dosyć krótkie, bo je spiłowałam, żeby mi po prostu na koronaferie trochę się odbudowały. No, Nagrasz filmik o pielęgnacji paznokci? Nie, ponieważ nie robię nic, dosłownie nic z paznokciami. Większość tego, że moje paznokcie są w miarę silne, w miarę ładne, w miarę szybko rosną, to są geny i jakby ja nie robię z nimi nic specjalnego, one też się łamią, szczególnie po hybrydach. Także jakbym miała wam coś fajnego do powiedzenia, to spoko, ale no nie mam. Kolejne pytanie są od Gabusi, także <laughs> pozdrawiam. I są takie typowo techniczne, YouTube'owe, także czym nagrywasz? Nagrywam aparatem Nikon D5600. W jakim programie montujesz filmiki? Movavi. Nie pamiętam którym, ale no nieważne, Movavi w każdym razie. Nagrasz kiedyś, jak montujesz filmik? Uważam, że to nie jest naprawdę nic ciekawego i ja się też na tym jakoś za bardzo nie znam. W sensie wszystko, co umiem zrobić w montażu, to jest coś, co kiedyś tam się nauczyłam sama. Jestem samoukiem totalnym w takie rzeczy. Także nie sądzę, żeby to było dobre takie... No nie. Czym oświetlasz swoje filmy? Oknem. <laughs> Słuchajcie, słońce. Raczej nie pamiętam, żebym kiedykolwiek oświetlała jakoś inaczej. Chyba czasami oświetlam jeszcze lampą moją biurkową, zwykłą. I jakby może kiedyś sobie kupię softboxy, ale no na razie to musi Wam wystarczyć. Myślę, że zresztą zazwyczaj nagrywam w takich porach, kiedy to światło dzienne, naturalne jest dobre, także by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli Q&A Wam się podobają, jeżeli chcecie więcej, to oczywiście nie zapomnijcie o paczce w górze i subskrypcji mojego kanału, to mnie strasznie motywuje. Jakimś miłym komentarzem możecie udostępnić filmiki do znajomych, którym może też się nudzi w koronaferie i chcą coś fajnego pooglądać. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!